Zapraszamy do naszego czystego, zielonego miasta, które aż zachęca, żeby je zwiedzać. Dlaczego? Dlatego, że leżymy we wspaniałym miejscu. Segregujemy śmieci. Mamy PSZOK, który gromadzi ogromną ilość elektrośmieci, które mieszkańcy przywożą. I możemy wytwarzać tak wyjątkowe ozdoby poprzez naszą młodzież, poprzez współpracę z państwem, poprzez kreatywne pomysły, które tworzą się w głowach ludzi, którzy chcą dobra dla naszego miasta i dla przyrody. I to właśnie robimy.
W ramach projektu edukacyjnego Moda na recykling zachęcamy, aby wyrzucać elektrośmieci do właściwych pojemników lub zostawiać je w PSZOK-ach. Dzięki temu razem z Zakładem Przetwarzania i ekipą Europejskiej Platformy Recyklingu poddamy je recyklingowi i odzyskamy cenne surowce.